Krainę Jutra wyreżyserował Brad Bird, czyli twórca takich filmów jak Ratatouille, Nie ma mocni. Fabularny Brad Bird to dla mnie zupełna nowość, to moje pierwsze doświadczenie o kino, nowe doświadczenia, nowe horyzonty. Wszedłem do kina, to ja nie wiedziałem jeszcze, o czym będzie film, to znaczy trailery bardzo mało mówiły, same sobie wywoływały emocje i zawierały skrawki świetnych scen, które miałem nadzieję zobaczyć w filmie i też jakoś bardzo ogólnie zakreślały ideę, na tyle ogólnie, żeby mnie zachęcić, ale też nie zdradzić tak naprawdę niczego i to jest sposób, w jaki powinno się robić marketing kinowy, dlatego że pomimo mieszanych recenzji ja naprawdę chciałem zobaczyć Krainę Jutra. Opiszę wam fabułę w taki sposób, w jaki mogę wam powiedzieć, taki w jaki sposób chciałbym, żebyście poszli na ten film, żebyście mieli jakąś przyjemność z tego potencjalną. Jest w tym filmie nastolatka Casey Newton, grana przez Britt Robertson. O, bardzo ładnie. W pewnym momencie ona po prostu znajduje w swoich rzeczach tajemniczy pin, którego jeśli dotknie tego pinu, to ona przenosi się jakby w inne miejsce, w którym widzi te ogromne wieżowce i pola i ogromne wieżowce.
To nie brzmi ani trochę zdrowo.
Czy ona się tam tak naprawdę nie przenosi? W sensie niby się przenosi, ale tak naprawdę jak idzie do tej krainy, to nagle jest w jeziorze. Jak się wyczerpuje ten pin, więc tak naprawdę nie przenosi się tam, więc chce się tam przenieść. A, więc potem szuka ludzi, którzy by jej mogli potencjalnie powiedzieć, o co chodzi. Spotyka George'a Clooney'a, spotyka tą Raffey Cassidy, ona gra Atenę. Spotyka też Hugh Lauriego i nie mogę wam powiedzieć reszty, bo zdradził wam film, a nie chcę wam zdradzić filmu. Wielką jego zaletą jest to, że przez cały czas trwania może tak naprawdę spokojnie budować swój pomysł. Najpierw pokazuje nam krainę jutra, co tam się dzieje, a potem samą ideę stojącą za nim, która okazuje się być naprawdę świetnym przesłaniem. Bo żyjemy generalnie w takim bardzo depresyjnym momencie dla kina, może też dla świata. Wszyscy, jeśli już przewidują jakąś przyszłość dla świata, oprócz Nolana, ale Nolan jest w ogóle jakiś dziwny. Serio, mamy mnóstwo filmów katastroficznych, wizji zniszczenia świata, w których ludzkość no jakby nie radzi sobie za dobrze i jest tak naprawdę skazana na wymarcie. A ten film ma to wszystko w dupie, ten film otwarcie mówi: hej, może zamiast lamentować, to spróbujmy zrobić coś, żeby tak się nie stało i żeby nasza cywilizacja była fajna. Ja się strasznie ucieszyłem, hej, wreszcie jakiś film mówi coś pozytywnego, to jest takie wo, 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 odkryłem nowe życie, wo, zmienię swoje, zostanę biologiem, zostanę Artystą zostanę, wow. Po prostu sama idea, którą ten film operuje i to, co on chce powiedzieć, bardzo mnie uderzyło, bardzo mnie zainspirowało. Uważam, że cała metaforyka i przesłanie, jakie stoi za Krainą Jutra, jest bardzo wartościowe. Cały ten film to tak naprawdę esencjonalne kino nowej przygody i stąd wynikają zarówno spore zalety tego dzieła, jak i jego wady. Tak naprawdę cała ta konwencja, która tak naprawdę ma parę odwróconych schematów i ogólnie, ale jest po prostu dość standardowa, ale jest tak naprawdę świetnie zrealizowana. Bird po prostu wydobywa z niej bardzo wiele pozytywnej energii i stąd wynika sporo emocji w tym filmie. Po prostu największe wady Krainy Jutra wynikają z tego, że cała ta konwencja została już przerobiona przez popkulturę. On świetnie operuje tą formułą kina nowej przygody, ale jednocześnie ten film jest jakby wyjęty z lat 80. On nie stara się zbytnio jej zaktualizować. Niektórym może to naprawdę nie przypaść do gustu i z tego, co widzę po Tomatometrze, niektórym naprawdę nie przypadło do gustu. Natomiast ja bardzo lubię tę konwencję, mam do niej wielki sentyment i z tego powodu cała ta podróż, którą odbywamy z postaciami, była dla mnie naprawdę sympatyczna. Zwłaszcza dlatego, że ta konwencja jest świetnie zrealizowana. Jest pełna nawiązań do Spielberga, Zemeckisa, Bliskich Spotkań trzeciego stopnia, Gwiezdnych Wojen, Powrotu do przyszłości. Wszystko to sprawiało, że mój wewnętrzny fan takiego kina dla nerdów był naprawdę ucieszony. Ta sama sytuacja jest trochę z bohaterami. Po prostu te postaci żyją na ekranie, masz świadomość ich charakteru, który już gdzieś widzieliśmy, już tam gdzieś coś ten, ale zostało to na tyle sympatycznie zrobione, że naprawdę chciało mi się to oglądać, zależało mi na tych ludziach, zwłaszcza że byli świetnie zagrani. Britt Robertson gra tu nastolatkę, która wplątuje się w wir przygody i emocji i all that bullshit. Jak ona radzi sobie naprawdę fajnie, to znaczy wydobywa w swojej postaci mnóstwo pozytywnej energii. Mam taki problem z tą postacią, że aktorka wygląda zdecydowanie starzej niż 16-letnia dziewczynka. Znaczy, dziewczynka, ja mam 16 lat, dziewczyna. Naprawdę dobrze, ale po prostu ona nie wygląda na 16 lat. To jest jedyny mój problem, jaki mam z tą postacią, ale poza tym jest naprawdę angażująca. Postać George'a Clooney'a też jest naprawdę świetna. To jest ten zgorzkniały stary facet, który kiedyś miał dobrze, ale wiecie, historia i po prostu wzruszające rzeczy. Tą postać potraktowano z wielkim dystansem i też sporym humorem, dlatego wydaje się bardzo sympatyczna, ale też cała ta wzruszająca historia po prostu działa. Natomiast wielkim zaskoczeniem tego filmu jest Atena, to znaczy nie będę wam mówić, kim dokładnie jest Atena, widzicie ją na fotosach z filmu, ale to, czym się okazuje, ta postać jest zupełnie czymś innym, niż ja się spodziewałem. Ta ośmioletnia dziewczynka z całego zespołu aktorskiego, ona jest najlepsza, ona robi genialną robotę, ma taki zajebisty brytyjski akcent, po prostu mówi wszystkim shut up! Widać monokl jeszcze i taki cylinder. Ona się nazywa Raffey Cassidy. Raffey Cassidy. Raffey Cassidy.
Raffey Cassidy. Potworny brytyjski akcent, nie, to mi się cholernie podobało. Jej postać jest silnie związana z George'em Clooneyem w sposób, którego bym się nie spodziewał i to była naprawdę urocza relacja. I w tym filmie jest jeszcze Hugh Laurie. Dobrze zagrana jest ta postać, chociaż wymagałaby ona i dla mnie pewnego rozwinięcia ze strony scenariuszowej. Wypadła ona dość schematycznie, już bez takich subtelności miłych. No jak już mówiłem, ten film stoi głównie realizacją i same te aspekty, wszystkie techniczne, reżyseria Brada Birda, zdjęcia są naprawdę wyśmienite. Sceny akcji wciągają. One są bardzo kreatywne. Zwłaszcza jest jedna, która dzieje się w sklepie dla nerdów i tam są różne gadżety z Gwiezdnych Wojen, Bliskich Spotkań trzeciego stopnia, Powrotu do przyszłości i Indiana Jonesa i całego tego kina z lat 80. I bohaterowie się po prostu tym napieprzają. I to było strasznie fajne moim zdaniem. Jak już mówiłem, mój wewnętrzny nerd był zaspokojony. Muzyka Michaela Giacchino też była niezła. Wyrażała tą lekką naiwność i taką wielką przygodę. Jak można podsumować w sumie Krainę Jutra całą? Po prostu jest sympatyczna. Znaczy, wiem, że ten film nie przypadnie do gustu wszystkim tak naprawdę osobom, natomiast jak dla mnie jest to perfekcyjnie zrealizowana esencja nowej przygody. Ten film tak naprawdę stoi na idei i pomyśle i ona jest naprawdę inspirująca, także ja wyszedłem z kina naprawdę podbudowany i w lepszym humorze niż wszedłem do kina. Więc myślę, że to jest osiągnięcie tego filmu. No, więc daję temu filmowi solidne 3,5 na 5. Myślę, że warto się na niego wybrać, jeśli lubicie kino nowej przygody. I teraz wy lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie, komentujcie. Powiedzcie mi, czy Kraina Jutra wam się spodobała. Polemizujcie ze mną, jeśli chcecie, jeśli z czymś się nie zgadzacie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.